Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu pierwszej klasy. Tym razem odcinku pod nazwą Lekcja Muzyki. Zapraszam.
Masz mało wrażeń? To może
Pomijamy czołóweczkę.
zajrzyj tutaj. To pierwsza klasa jest.
Kończy się lekcja muzyki. To są ulubione zajęcia Karoliny.
Mam, kochani, dla was niespodziankę. Zadanie domowe na przyszły tydzień. Proszę sobie przygotować jakąś jedną piosenkę, którą zaśpiewacie na ochotnika przed klasą.
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nikt oprócz niej. Ona buzię ma słodką. To ta, która szczęście mi da. Ła.
Przygotujecie to i na ochotnika, solo albo w duetach, wystąpicie przed całą klasą. Czy ktoś się zgłasza na ochotnika? Karolina i Emilia.
Tak. Emilia.
Nie znam zbyt dobrze Karoliny, ale wszyscy wiedzą, kim ona jest. Co chwilę ma nowego chłopaka. Sam nie wiem, co o niej myśleć.
Pomyślałam sobie, że wezmę coś raczej łatwego.
Choćby Bass Hunter Dota. Wizyta, ale wam danusz perale tu Dota.
No mów.
No wiesz, strasznie podoba mi się Piotrek.
Nie mówiłaś mi tego.
No bo to jeszcze świeża sprawa, poza tym ja często zmieniam chłopaków. Ale tym razem to już tak totalnie.
No, generalnie świeża sprawa, od 3 minut mi się podoba.
I chciałam zaśpiewać solo, bo postanowiłam, że zrobię mu niespodziankę. Napiszę dla niego piosenkę i zaśpiewam przed całą klasą.
Naprawdę przed całą klasą? Jesteś tego pewna?
No tak, a czemu nie? Przecież mam piękny głos.
Holy shit! Uuuu. Byniu, to chyba nie jest zbyt dobry pomysł, wiesz? Jakby pomysł zaśpiewania piosenki miłosnej przed całą szkołą i wyznawanie miłości drugiej osobie zadziałał tylko w filmie Zakochana Złośnica. W prawdziwym życiu, a jak wszyscy wiemy, pierwsza klasa jest prawdziwym życiem, w prawdziwym życiu to nigdy nie zadziała. Karolina, nie rób tego.
Każdy by się ucieszył. Poszukajmy czegoś ciekawego w internecie i przekonam cię do tego pomysłu.
No dobra.
Wiem, że Sandra nigdy by czegoś takiego nie zrobiła. Jest strasznie strachliwa. Ale ja zrobię to perfekcyjnie i wiem, że Piotrkowi się spodoba, bo on też mnie lubi.
No nie, ten pomysł nie jest super. Jest beznadziejny. Tylko Karolina mogła wpaść na coś takiego.
Miód malina, co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? Skrrr, miód malina.
I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.
No ale Karolina, czemu nie możesz po prostu do niego podejść i mu powiedzieć, że go lubisz? Albo zaczekać, aż on do ciebie podejdzie?
O Jezu, to jest takie nudne. Ja taka nie jestem.
I właśnie dlatego, Sandra, tobie nikt miłości nie wyznaje.
Jestem pewna, że mu się spodoba. Naprawdę.
Nie powiedziałabym, że to dobry pomysł.
Chodź, poszukamy czegoś.
Gdy na następnej lekcji muzyki przychodzi jej kolej, by zaśpiewać, Karolina jest trochę stremowana.
Zrobię to, jestem o tym przekonana. No ale trema jest, nie powiem.
Holy fucking shit, she's about to do it! She's about to do it!
To zapraszam teraz Karolinę. Przywitajcie ją brawami dla odwagi. Proszę bardzo. Jaką przygotowałaś nam piosenkę?
Sama skomponowałam muzykę i sama napisałam słowa.
O, brawo.
Byłeś ty, byłam ja, każdy z nas miał inny świat, ale czułam zawsze coś. Może gdy powiem ci, co od wielu czuję dni, będziesz wiedział, że jest ktoś. Nie musisz nic, prócz kilku słów, wystarczy, że jesteś tu. Czy chcesz, czy nie, nie zmienię nic. Kocham cię od wielu dni.
Weź ty się zastanów, co ty robisz, dobra?
Jezu, pocałować ją trzeba było! Kupku ty! Ja tutaj nie chcę stawiać żadnych warunków, kochani, ale jakby ktoś z was wyznał mi miłość właśnie piosenką, Jezus Maria! Buzi, buzi.
Miałam nadzieję, że Karolina wybierze inną piosenkę, no ale jednak nie.
Nigdy bym czegoś takiego nie zrobiła. Dla nikogo. I to jeszcze tak przed całą klasą?
Dlatego, Emilka, nie masz chłopaka. Burn! Skrrt, dab, dab, dab.
Karolina również wychodzi z sali. Chce znaleźć Piotrka i wszystko mu wytłumaczyć. Ale czy on będzie chciał z nią rozmawiać?
Zostaw mnie.
No, porozmawiajmy.
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Takie teraz autentyczne pytanie. Gdzie szedł ten chłopak?
Mamo rękę.
Bo zauważcie, że on szedł po prostu w stronę drzewa. Jakby go Karolina nie zatrzymała teraz, to on by wszedł w drzewo. I moje pytanie brzmi, gdzie on szedł? Na drzewo chciał wejść? Czy on chciał popełnić samobójstwo skacząc z drzewa?
Przepraszam, no.
No dlaczego mnie ośmieszyłaś przed całą klasą? Przed całą klasą, rozumiesz?
No to nie miało być, żeby cię ośmieszyć, po prostu chciałam ci dać znać, że mi się podobasz.
To nie mogłaś mi po prostu powiedzieć, kocham cię, na przerwie.
Wow, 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 byczku, byczku. Powiedziałem, że mi się podobasz, nie, że cię kocham. Spokojnie tam, ryju, ryju. Mordo ziomeczku, tam spokojnie, no nie spokojnie, co ty, muka, muka!
Szczerze, Karolina mi się podobała, ale ona zawsze tak gwiazdorzy. Jakby nie mogła po prostu przyjść do mnie i mi powiedzieć, że się jej podobam. Teraz zrobiła mi wstyd przed całą klasą.
No ale przecież to była tylko piosenka, no nie podobało ci się, jak śpiewam.
Jezu, no podobało mi się, ale nie rozumiesz, że mnie ośmieszyłaś przed całą klasą?
Swoją drogą bardzo ładna piosenka, Karolina, ja bym... <laughs> Czekajcie, dzwoni mój prawnik. Tak? Tak? Nie, nie mogę tak mówić? Okej.
No, a nie możemy po prostu o tym zapomnieć? No przecież nic takiego się nie stało.
Nie, nie możemy. Teraz będą na przerwie gadali o mnie. Patrz, to ten chłopak, któremu ta dziewczyna zaśpiewała. Hej, kocham cię!
Ej, no przestań, no bez przesady, no. Przeprosiłam cię, no nie chciałam, żeby to tak wyszło.
Dobra, wiesz co, nie chce mi się z tobą gadać. Nara.
Następnego ranka.
Mam teraz taką przeogromną nadzieję, że Karolina nic się nie nauczyła z tego swojego doświadczenia. I teraz na przykład, żeby pogodzić się z Piotrkiem, zaśpiewa mu piosenkę przed całą klasą, piosenkę, w której przeprasza go.
Ale wiesz co, w sumie ten Piotrek, on nie jest taki fajny.
No uprzedzałam cię.
Nudny.
Wiedziałam, że on tak zareaguje.
No ale to była tylko piosenka, no.
No nie każdy jest taki jak ty. On jest nieśmiały.
No ale po co się tak wkurzał?
Nie podobało mu się to.
Przecież ładnie zaśpiewałam, tak?
No, mi też by się to nie podobało, wiesz co?
No ale jeju, zaśpiewałam, a ten od razu się tak zaczął wkurzać.
No i co z tego? Widziałaś, jak wszyscy się na niego patrzyli? Wstyd mu było.
Dziewczyno, nie słuchaj się Sandry, Sandra głupoty gada. Chcesz wyrwać chłopaka? Śpiewaj mu piosenkę, Karolina. Śpiewaj, dziewczyno. Rozłóż swoje skrzydła, swoje skrzydła poezji, miłości i wznieś się pod niebo. Nie pozwalaj ludziom takim jak Sandra czy Piotrek sprowadzać się na ziemię. Karolina, musisz lecieć, lecieć, śpiewać. Jezus Maria, Karolina! W ogóle ludzie często mnie pytają, Paweł, czy sądzisz, że życie z wiarą w to, że istnieje jedyna prawdziwa miłość, czy to jest dobry sposób życia? No i ja zawsze im wtedy odpowiadam. Moim zdaniem nie ma tak, że jest dobrze bądź niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię najbardziej w życiu, powiedziałbym, że ludzi. <clears throat> Ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, pozornie nawet uniwersalne, bywa, że nie znajduje się... Okej, dobra, wystarczy tego monologu, bo nawet nie znam to na pamięć, muszę co chwilę zerkać do telefonu. Dokończ tylko na szybko. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ się znalazłem i dziękuję życiu, dziękuję mu, dziękuję życiu to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste, to umiłowanie życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład buduję maszyny, a jutro, kto wie, dlaczego by nie oddam się pracy społecznej i będę choćby sadzić za się marchew. Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, z czego to jest.
Ale to nie było coś takiego... Jezu. Taki nudny jest zresztą. Tak samo jak ty.
Co? Mówisz tak do mnie? Jestem twoją przyjaciółką. Jak tak możesz do mnie mówić? Wiesz co? Siedź tu sobie sama, idę sobie.
Okej, dobra, mam teraz takie autentyczne do was pytanie. Czy uważacie, że oni kiedykolwiek w tej szkole się czegokolwiek uczą? Bo każdy odcinek, ja teraz robię maraton, to codziennie oglądam te odcinki pierwszej klasy. Ja zacząłem coraz częściej zauważać, oni tam prawie w klasach nie siedzą. W sensie chodzą do klasy, rzeczywiście lekcja się zaczyna, po czym coś się dzieje, wszyscy wybiegają, albo jedna osoba wybiega, albo inna osoba wybiega. Czy oni kiedykolwiek czegokolwiek tam się uczą?
Cześć.
Hej.
Słuchaj, jest taka sprawa, bo po prostu ci powiem, że super śpiewałaś.
Serio?
Strasznie mi się podobało, no.
On jest 20 lat od Karoliny starszy.
Słuchaj, małolata, krótka piłka z mojej strony. Robisz pałę czy nie?
Dzięki.
I dlatego, że chcemy z kumplami ze starszej klasy zrobić zespół, to pomyśleliśmy, że może chciałabyś być wokalistką.
Serio?
Tak, mówię serio, bo robimy rockowy zespół, a ty masz właśnie taki głos.
Super. Ojej, dziękuję.
I świetnie byś się nadawała.
Niezwiązane z tematem. Widzieliście? Kupiłem sobie Nintendo Switcha. Fajna konsola, polecam. Hybrydowa, super.
Super, że ja wcześniej nie zauważyłam, że ten Radek jest taki uroczy. I w dodatku wygląda na starszego. Będę w zespole.
Mnie też by się to nie spodobało, gdyby ktoś tak przy całej klasie zaczął mi wyznawać swoje uczucia. No ale że to Karolina, to mnie nie dziwi. Ta dziewczyna jest specyficzna.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka pierwszej klasy. Jaki morał na dzisiaj? Nie pozwólcie ludziom takim jak Sandra czy Piotrek sprowadzać was na ziemię. Lećcie, kochani! Lećcie na skrzydłach doświadczenia! Lećcie po sukcesy życiowe! Mam też Twitcha, mam Instagrama. Czołem. Au. Au. Au.